<laughs> Tak, no pech strasznie mnie prześladuje, nie wiem dlaczego e, aż tak mocno, ale staram sobie z tym radzić i wiem, że właśnie jakieś niepowodzenia naj, najwięcej uczą i z drugiej strony bardzo mnie to cieszy, bo być może jest to lepsza droga do dobrego rozwoju. E, także to jest, to jest na pewno dobry krok dla nas. Ogólnie ten rajd jest dobrym krokiem dla nas, bo nie przypuszczałem, że już e, jestem w stanie ścigać się, można powiedzieć, gdzieś tam nawiązywać walkę z, no w zasadzie na, najszybszymi rywalami w grupie N, w grupie R. A jak naprawdę się spiąłem, jak odcinek poszedł tak jak trzeba, yy, no byliśmy blisko, było bardzo ciasno i to mnie bardzo mocno cieszy.
Wielu zawodników z czołówki miało dzisiaj trochę przygód na trasie. Jak to było u ciebie?
Aha, no trasa była niesamowicie trudna, czasem miejscami były po prostu takie kolejne i było tak grząsko, tak miękka była nawierzchnia, że się wydawało, jakby się jechało z, z przyczepą kempingową. Samochód nawet na prostej drodze specjalnie się nie napędzał. Również były wielkie dziury, gdzie raczej staraliśmy się uważać, nawet poświęcając trochę cennych sekund, no ale skupiliśmy się na tym, że po wczorajszym pechowym dniu dzisiaj dowieźć cały samochód do mety. No jak się dało, to cisnęliśmy, jak było niegroźnie, niebezpiecznie, to mocno odpuszczaliśmy i mi się wydaje, że był to niezły, niezły pomysł na, na jazdę.